Mam pomysł, jako już na masakrze nudy, czat. Zrobimy sobie na moim Discordzie, e, Zebo to chyba nagrywał sobie, takie jedno pytanie, że ktoś wchodzi, zadaje jedno pytanie, ja odpowiadam i od razu się rozłączę i może dołączyć druga osoba. Dobra, czat, robimy prima sort content. Ale zanim zaczniemy, moi drodzy, mam ogłoszenie od patrona dzisiejszego odcinka, którym jest strona Boosteroid. Moi drodzy, Boosteroid jest to strona internetowa, która raz na zawsze rozwiąże wasze problemy z słabym komputerem. Jedyne, co potrzebujecie, żeby użyć tej strony, to dobre łącze. Nie musi być ono oczywiście jakieś mega dobre, jakieś światłowody czy coś. Wystarczy dobry, stabilny internet. A cały zamysł strony polega, moi drodzy, na tak zwanym graniu w chmurze. Polega to plus minus na tym, że gramy sobie po prostu w grę, która nie jest odpalona na naszym komputerze, ale jest nam transmitowana w czasie rzeczywistym na nasz ekran w przeglądarce. Na samej stronie możemy znaleźć ponad sto pięćdziesiąt różnych tytułów, zaczynając tutaj od gier, które większość z was pewnie gra i ma, czyli Fortnite, Minecraft czy jakiś C S G O. Znajdziemy tutaj również gierki typu Wiedźmin trzy, G T A pięć, no i w sumie wszystko, co sobie za-, zamarzycie. Jeżeli jest jakaś nowsza gra, to najprawdopodobniej będzie tutaj do pogrania. Dlatego, moi drodzy, jeżeli ktoś z was ma słaby komputer i gry typu Wiedźmin trzy na przykład mu nie chodzą, polecam serdecznie, jest to zarąbista alternatywa. Niestety, moi drodzy, tak pięknie być nie może, ponieważ strona Boosteroid nie jest za darmo. Aczkolwiek ceny, które tutaj mamy, miesiąc subskrypcji na Boosteroidzie kosztuje około dziesięć euro, czyli co daje nam około jakieś pięćdziesiąt złotych, natomiast kiedy kupimy to w subskrypcji na rok, płacimy tylko cztery euro miesięcznie, co daje nam jakieś pięćdziesiąt dolarów w przeciągu roku. I powiem wam szczerze, że w przypadku, że możemy tutaj grać w gry typu Red Dead Redemption dwa, gdzie komputer, który uciągnie tą grę, kosztuje kilka tysięcy, wydaje mi się, że jest to naprawdę warte rozważenia. Także, moi drodzy, ja polecam i już nie gadam i życzę wam wszystkim miłego oglądania. Hej, kuzy, witam cię.
Jaki specjal na siedemset k?
Eee, zrobię fikołka. <laughs> Siema, Bercik. Czy jakie masz pytanie?
E, kogo najbardziej na YouTubie lubisz oglądać?
A mister Beasta. Siema, Iza. Czy masz jakieś pytanie?
Mówiłeś na początku, jak chciałeś na keto jakby być, to mówiłeś, że trzy miesiące będziesz.
No.
I czy stawiasz na tym dłużej?
Nie wiem, keto jest już spoko, jak yy, będę się czuł znaczy inaczej. Yy, będę miał aparat generalnie trzydziestego czerwca. Zobaczę, jak keto z aparatem na zęby i potem zobaczę, ile tego, ile, ile, ile będę na keto. Siema, Adamos.
Kiedy live?
Teraz live. <laughs> Siema, Peter.
Bo ja kupiłem ostatnio wspierającego, że dodanie do znajomych i mnie nie dodałeś.
Um, <laughs> Siema, Wejn, <laughs> jakie masz pytanie?
Ty pustujesz? W lolu?
Eee, pewnie.
Dobra.
Podaj dzień i godzinę.
Jutro.
Dobra, dobra, będzie pustowane. Siema, Patricia, jakie masz pytanie?
E, grasz na jakimś instrumencie?
Eee, na nerwach.
Nie piszcie, czy Nexe pokaże mo-
Nie pisz. No, o, dziękuję, to nie jest pytanie, to jest super rzecz. Dziękuję, pozdrawiam. Siema, Storek, ty, jakie masz pytanie?
Siema, siema, siema.
Siema, siema. Eee, tak. Siema zero trzy M, jakie masz pytanie?
E, ja mam pytanie, czemu nie masz chęci do życia?
Nie wiem, mam depresję.
Czy sklejałeś kiedyś modele?
Wiesz co, kiedyś e, sklejałem Nie tyle, że sklejałem, co układałem klocki Lego, ale to byłem mały wtedy. Ale byłem tak, byłem takim debilem, że byłem w tym gównem i nie umiałem tego robić nigdy i przestałem.
Udostępnisz swojego teksturpaka?
Udostępnię na sto ka followów na Facebooku. Siema K L, jakie masz pytanie?
Skąd pomysł na jedno pytanie?
Nie wiem, ukradłem od Zebo. Siema K K, jakie masz pytanie?
Jak Jawor ci zniszczył psychikę?
Eee, Jawor mi nie zniszczył psychiki, tak już była wystarczająco zniszczona.
Lubisz swoich widzów?
Tak, kocham.
Jak to się stało, że w sobie
Ja nie rozumiem, przepraszam. Siema Zoni, masz jakieś pytanie?
Tak, mam pytanie. Kiedy będzie taki odcinek na przykład, że bijemy Jawora?
Nie ma go na serwie, więc nie wiem.
Będzie stream na Twitchu?
Stream na Twitchu? Yy, możliwe, że kiedyś.
Pozdrowisz moją mamusię?
Pozdrawiam. Dobra, to ja będę przenosił ludzi, będziemy grać w Minecrafta po prostu i no.
Więcej I Q od ciebie.
Co, ma więcej I Q ode mnie?
Czy ja ma więcej I Q od ciebie?
Nie wiem, nie mam pojęcia, ciężko mi stwierdzić, oboje mamy niskie.
Jaki masz komputer?
E, dobry.
Nie ma Bigos. No, ojej.
Tak, tak, Bigos. Pozdrawiam, jestem Bigos. No, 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 co tam?
Czy, y, zrobi, czy się spytasz Yoshiego, czy ma tatę?
Ej, Yoshi, bo y, siedzę właśnie na Discordzie z widzami, jakiegoś, jakiś gość o niku K C Nexe się pyta, czy masz tatę. Proszę bardzo, zapytałem się.
Hej Nexe, co sądzisz o usunięciu przez Jawora jego piosenki Drogi Skin?
Uważam, że było to żałosne zachowanie.
Yy, czemu żyję?
Mm, sam sobie je zadaję, niestety nie znam odpowiedzi. Nie ma Klaudusia, jakie masz pytanie?
Yy, gdyby nie poszło ci na YouTubie, to gdzie byś pracował?
Eee, nie wiem, sprzątałbym śmieci pewnie. Siema W P Mikacpi, jakie masz pytanie?
Yy, kogo najbardziej nie lubisz z kwadratowej?
Mm, Yoshiego. Powiedziałem to tylko dlatego, żeby się nikt nie dowalił.
W najbliższym czasie platformy do
No przecież odpowiadam, że nie wiem, no jak będę zmieniał, to zmienię, no przestańcie się o to pytać, że czwarty raz się ktoś pyta.
Nexe!
Okej, masz jakieś pytanie?
Tak. Skoro Adam i Ewa byli biali, to jak powstała rasa czarna?
A skoro... Nie będę, nie będę widzów wyzywał, przepraszam, ale już chciałem miałem riposta, ale nie, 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 za młody był.
Pytanie, jeśli chciałbym zacząć na YouTubie, jak myślisz, od czego?
Czegoś, w czym jesteś dobry, albo od tego, co sprawia ci przyjemność. Nie ma sensu iść za trendami na początku, bo to w większości przypadków nie wyjdzie.
Siema, masz jakieś marzenia?
Moim marzeniem jest nie czuć pustki w środku. <laughs> Nie, no nie wiem, nie mam.
Lubisz naleśniki?
Lubię naleśniki. Jezu, nie wiem, no nudne te pytania są. Zadajcie ci, zadajcie jakieś ciekawsze, no.
Nie, złap mnie za rękę i uwierz mi, że tak będzie. Wspomnienia z tych dni Złe.
Masz jakieś pytanie? Jezu, zatłukę się, jaki cringe.
A czy będą jakieś jeszcze pioseneczki z twojej strony?
Nie wiem, jak mnie ktoś zmusi, jak już ostatnio, to może będą.
Co trzeba zrobić, żeby dostać się do moderacji, tak jak na przykład Zuza?
Eee, co trzeba zrobić, żeby dostać się do moderacji? No generalnie to są rekrutacje yy, na sezon. Sezon trwa około trzy cztery miesiące i musisz wziąć udział w rekrutacji, napisać ładne podanie i potem przypaść mi do gustu.
Boże, Nexe, pytanie, kiedy kolejny odcinek z serii Prawdziwy Nexe?
Szczerze, nie wiem, generalnie to liczę, że dostanę w końcu jakieś ciekawe pytania, a póki co to właśnie patrz. W tym momencie dam ci ciekawą ciekawostkę, bo imagine sytuację, Że każda osoba może mi zadać jakiekolwiek pytanie. Jakiekolwiek. To może być pytanie, nawet jakieś, wiesz, prywatne i tak dalej. A ludzie tu wchodzą i pytają, siema, lubisz placki? Siema, jak jest twój honor robiony? Siema, będę na odcinku? Jak uzbieram wystarczająco dużą ilość pytań, żeby, żeby wiedzieć, to pewnie będzie. No.
Masz jakąś roślinę w domu?
A nie mam aktualnie. <laughs> To było fajne, ciekawe, kreatywne.
E, masz dziewczynę?
Tak.
Mam takie pytanie, miałeś ostatnio może jakąś ciekawą sytuację?
Historię staram się opowiadać na bieżąco, bo za dużo ich nie ma, ale jest taka, której na pewno nie opowiadałem, więc w sumie powiem. To była godzina szósta, szósta rano, czy tam siódma i była niedziela wtedy akurat. Wiecie, poszedłem do Żabki, no i niestety Żabka była, wiecie, Żabka była zamknięta, bo była niedziela, więc Żabka jest później w niedzielę otwarta. No i generalnie stwierdziłem, że przejdę się na stację benzynową, no i generalnie, no i idę sobie kupić tam jakąś wodę, czy coś tam chyba wtedy, pamiętam, że chciałem się przestawić, to był ten moment, jak, się, jak nie mogłem spać i gadałem, że nie śpię po nocach. No i jakieś energetyki chyba kupiłem i tak dalej. No i gdy wychodzę z tego, tego, jakiś menel mi przed twarzą wyskakuje, co nie tak dosłownie, i mówi do mnie, czy mam pięć złotych, co nie? No ja mówię mu, że przepraszam, ale mam tylko kartę, nie? No i akurat, wiecie, akurat wychodziłem z tej, z tej stacji benzynowej, no i po prostu akurat w portfelu, po prostu, wiecie, chowałem kartę kredytową do portfela, co nie? No i ten gościu, jak mu powiedziałem, że nie mam karty kredytowej, znaczy, że nie mam pieniędzy przy sobie, bo ja nie, mam, nie, nie noszę pieniędzy przy sobie, dosłownie, nie wiem, może mam, nie wiem, no jakieś drobne tam z trzy złote czy coś pewnie w portfelu i mam kartę kredytową. No i ten gość w momencie, jak zobaczył, że mam w ręku mój portfel, to chciał mi go zabrać. Czajcie to? Chciał mi go zabrać. I jeszcze, wiecie, bez maski, bez niczego. No i totalna tragedia była, że tak to powiem. No i przegrałem, ale była totalna tragedia. No i, i nie wiem, i zaczął mi coś tam mówić, że nie wiem, potrzebującym potrzebie się pomaga, nie? A chłop chciał mi tego, chłop chciał mi zabrać portfel i takie aha.
Czy będzie daily?
Eee, takie, no powiedzmy przecież takie połowiczne jest plus minus, no ale będą filmy częściej.
Ale jakie masz kompleksy? I czego, czym się wstydzisz najbardziej?
Zębów swoich.
Jakbyś musiał zbanować jakąś osobę z kwadratowej masakry, to kto byłby nim?
Jawor!
Subskrybujcie kanał Nexe.
O, zgadzam się, a to nie było pytanie, ale dziękuję.
Co ci zajmuje za dużo czasu?
Że tak to powiem, tak zwana taktyka, która nazywa się, jest popularna w aktualnych czasach, czyli koń walony. I ona polega na tym, że siedzisz i przeglądasz jakieś gówno i scrollujesz Facebooki, YouTube, Instagram i tak dalej. I na to spędzam zdecydowanie za dużo czasu. A i tak mniej niż, nie wiem, myślę dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa. Bo nie wiem, na Instagramie mam średnio, nie wiem, dwadzieścia minut dziennie.
Co masz w lodówce?
Pusty karton cateringu chyba.
Yy, czemu jesteś na keto?
Nie wiem, bo mi się nudzi w życiu.
No mam pytanie, czy wykerujesz mnie w lidze?
Kurde, dużo mam tych ludzi do kierowania w lidze, wiesz?
No cóż, siema.
Nexe, czy byłeś kiedyś na skateparku? Takie pytanko mam.
Yy, wiesz co, jak byłem mały, to jeździłem na desce, ale pamiętam, że ja się z niej za przeproszeniem spier...
I trauma do końca życia, wiesz jak jest.
Co cię denerwuje?
To, że spadam jak debil w tym T N T Runie, nie mogę go wygrać od pół godziny.
Mogę być bardziej kreatywny niż wszyscy?
Pewnie.
I zapytać się, czy mógłbyś mieć jakieś pytanie do mnie?
O, pewnie, że mam. Słuchaj, Fioletowy, mam do ciebie pytanie. Yy, bardzo ważne. Mianowicie, słuchaj, jest dwudziestego czwartego maja. Mam pytanie, ile razy nielegalnie się z kimś spotkałeś?
Praktycznie ani razu. A
I bardzo dobrze, i bardzo dobrze, i bardzo dobrze.
Medyk...
Nie, wymyślanie pytań po czekaniu jest ciężkie. O, wygrałem w końcu! Pog!
Chciałabym zadać jedno pytanie. Kim chciałeś zostać za dzieciaka?
Od kiedy oglądałem J J'a, chciałem być youtuberem, a wcześniej nie pamiętam niestety.
Wydaje mi się, że dużo osób ma takie coś. Takie, wiesz, niespełnione marzenie. Miałeś, miałeś coś takiego?
Ja na pianinie się chciałem nauczyć grać. To jest moje skryte marzenie i nigdy pewnie do tego się nie uda, nigdy mi się to nie uda.
Y, siema, ty kiedy wysadzisz coś Jaworowi?
Nie mam co wysadzić Jaworowi.
No w sumie racja, elo.
<laughs> Elo.
Hej, mam jedno pytanie.
Słucham.
Chciałam zapytać, czy na tym serwerze funkcjonuje takie, takie zapisy na dziewczynę na fikołka.
Wiesz co, nie funkcjonuje, ale możemy zrobić, słuchaj.
No bo ja właśnie jestem chętna na taki konkurs i nie wiem, do kogo się zgłosić w tej sprawie.
Słuchaj, generalnie to mam takiego znajomego, który już coś takiego praktykował. Zapytam się go, jak to zrobił i zrobimy to samo, okej?
No to ja bym chciała jakieś powiadomienie, jak będzie taki konkurs.
Dobrze, dobrze, zrobię. Ping everyone nawet, słuchaj.
Dlaczego akurat Yoshi tańczył u ciebie w teledysku w Brzydkiej?
Bo nie wiedziałem, co to jest na teledysk, akurat z nim o tym gadałem i powiedziałem, ty Filip, weź mi zatańcz, <laughs> będzie śmiesznie.
O, jaką najbardziej lubisz osobę z kwadratowej masakry?
Najbardziej lubię Jawora. To był mem.
Ile stracisz pieniędzy na Fortnite?
dwadzieścia koła.
Tak, mam pytanie. Y, jaka jest jedna rzecz ekstremalna, którą byś zrobił?
Skoczył ze spadochronu i na bungee. Zrobię to kiedyś. Hej.
Ja się chciałam zapytać, czego się najbardziej boisz?
Pająków i śmierci.
Ja mam sobie pytanie do Zuzy. Czy Umówisz się ze mną na randkę?
tak? Musisz mi napisać mi wiersz.
Czat spam, żeby się umówiła, no spróbował na wizji, no.
Ja mam takie pytanie, czy można jakoś dostać pod szefa na tym serwerze?
Można, ale, od, ale to są, wiesz, tajemne te, tajemne informacje, niestety nie mogę ich zdradzać publicznie.
Tak, dostać. No na pewno jest więcej chętnych, więc na pewno ktoś się zgłosi.
No ale nie szukam, wiesz, generalnie chyba. No nie wiem, czy szukam. No to jakby ktoś, znaczy, do, jakby ktoś chciał pod szefa, to po, po live'ie.
Czyli nie ma rekrutacji na podszefa.
Nie, nie ma rekrutacji na podszefa. No w sensie może jest, ale to wszystko zależy od, wiesz, walorów, że tak to
E, chciałabym ci zadać jedno pytanie. Jaka jest twoja najbardziej ulubiona zabawka z dzieciństwa?
Przypomniała mi się historia o mojej zabawce z dzieciństwa. Była taka bajka, że był Ben ten, co nie? On się nazywał. I tam miałeś tego... I tam miałeś taki zegarek, on się nazywał chyba Omnitrix, coś takiego. I pamiętam, mm-hmm. że moja mama mi go kupiła na urodziny. I pamiętam, że wpadł mi do piasku pierwszego dnia i się zepsuł. Big F.
Kiedy hunt nad Evrona na serwerze?
Wiesz co, się myślę, właśnie rozważam, wiesz? No ale no wiesz, jak to Evron, no ma swoich tam przydupasów, nie? No więc no.
To moje pytanie jest, czemu akurat Shiba?
Bo zawsze chciałem mieć Shibę. Shiby są prześliczne i są przefajne i są przememowe i ogólnie są super. Dobra, także ja idę stąd, już mam dość.